Hejka, witam was wszystkich najserdeczniej, jak tylko to możliwe. Jestem ScoutRider, a przed wami kolejny odcinek z gry Rimworld Biotechnology na kanale RedCore Experience. Dobrze, dzisiejszy odcinek będzie troszkę krótszy, ponieważ chciałbym go wrzucić wam w rozsądnym czasie. Dlatego też, no chwilę to najzwyczajniej w świecie nagram i będę kończył. Dobra, Pypas ma... O Jezus, przestraszyłem się, bo ta koza do zabicia generalnie była. Humanitarnie naraz, dobra. Zobaczymy sobie tylko, dlaczego ten Pypas zrobił oszołomienie. Pragnienie rekreacji. Ale co jest z tobą nie tak, chłopie? Znieważono. Senność, chciwość imponującej sypialni i rekreacja, pragnienie. No musimy im zrobić ten kijek. No i oczywiście w dzisiejszym odcinku postaramy się dokończyć już robienie tych pancerzy. Dobra, to i damy ten kijek do grania. I oni się tam tym zajmują. Także skip do tego momentu, aż wreszcie ten kabel tu dokończą. Dobra, mamy słoneczny rozbłysk, który nam wyłączy wszystkie urządzenia. I już nam gniją pierwsze rzeczy w posiłku. Znaczy w składzie. Nie fajnie. W ogóle wziął tą kozę już po ten. Zmienił na mięso, że tak powiem. Oprawił, o. I trochę dużo mamy tego mięsa z kozy. Dobra, rozbłysk dobiegł końca. Więc jak najszybciej ktoś musi zająć się tankowaniem generatora, bo nam się wszystko tam psuje. Dobra. Mamy to. Powinno to zaczynać się robić chłodniej. Więc nie najgorzej. Ten uran to mogliby gdzieś przenieść, czy coś w tym stylu. Dobra, <laughs> sorry, ale miałem wpite, bo dużo się dzisiaj w domu dzieje. W ogóle z drugiej strony zaczyna się już robić naprawdę zimno w moim studiu. Normalnie chodziłem tutaj w krótkim rękawku, pewnie dalej będę chodził, ale no już tak w studiu mam tak mocno niską temperaturę. Dobra, Pypas, ile ty jeszcze będziesz oszołomiony? Ogarnij się. Jak nie będziesz pracował, to ja się tobą w inny sposób zajmę. Też się oprawimy. Dobra, mamy już obróbkę maszynową, która pozwala budować stoły do obróbki maszynowej, które służą do wytwarzania broni palnej, granatów, zbroi balistycznych lub rozcinaniu poległych mechanoidów. Super. Coś jeszcze tu potrzebujemy z tego?
Kolorowe światła nie, hydroponika nie. Co daje rusznikarstwo? O! No i to jest coś, czym chcielibyśmy się zająć w następnej kolejności. W międzyczasie w kuźni elektrycznej dodamy zlecenie. Sekundka, bo coś mi się tu... A, bo tutaj jest jeszcze warsztat. Dobra. Mamy kuźnię, mamy jakiś warsztat, więc ten warsztat sobie zbudujemy. Miejmy nadzieję, że tamten hełm balistyczny będziemy mogli zrobić, bo jak nie, no to w sumie nie wiem gdzie. Niech się zajmie tym od razu. Dobra, buduję już sobie ten stół i zobaczmy, może to tutaj. No ale mamy, kurde, wszystko, żeby zrobić balistyczne. To mnie to zaczyna zastanawiać, bo teoretycznie mamy wszystko, co jest nam potrzebne do zrobienia balistycznych. Czekajcie, aż sobie zobaczę. Zbroje balistyczne są tutaj i wymagają zbroi płytowej. A, no w sumie trzeba było przeczytać. No. Logiczne. Niech w takim razie zmieni cel badań. Szał obrażania. No przecież macie chyba tu ten kijek do gry. Czy jeszcze żeście go nie zbudowali? Macie kijek do gry. O co wam chodzi? <laughs> A rynek se tu siedzi, uczy się, tam za plecami krzyczy ty pi. Dobra, fajnie się bawimy. Potrzebne miejsce do medytacji. Ja to mnie nie interesuje w tym momencie. Jak jest wciąż? Super. Mamy jaka wciąż. A, czy mamy wystarczająco dużo jedzenia? Mamy. Któregoś jaka, jak dorośnie ten mały, wymienimy. Bager nie może dosięgnąć rynek zabójczyni, więc przekierowuje nas <laughs> moją złość na kimi lekarka.
No i z kim to lepiej... No tak właśnie miałem powiedzieć. Że oni się teraz zaczną tłuc. A no. Właśnie, tak, tego się obawiałem. Żeby bager przypadkiem do Kimiego nie podchodziła. Bo to się nie mogło skończyć dobrze. Ona się nie może bić. Swoją drogą to jest śmieszne. Bo generalnie koloniści z tymi perkami, że się nie mogą bić, no nie mogą się bić, są niezdolni do przemocy. Ale jak dochodzi do bójki, to i tak się klepią, także... O co chodzi? Tak jakby wegetarianin w szale zaczął jeść mięso. Także będziemy mieli chyba z 10 warsztatów. Ważne, żeby rynek usiadł i się tym zajął. Pypas, ogarnąłeś już się? Dobrze, masz katarzis, bo przecież... Chłopie. Że przyszedł i robisz problemy. O. No i co chciałeś powiedzieć, Bager? Żeby cię kumpel musiał opatrywać po tym, jak go zaatakowałeś. No jesteś naprawdę niesamowity. Lirycznie zaatakowałem, żeby nie było niedopowiedzeń. Czy ktoś ten ryż może tam zacząć powoli przenosić? Ale ma intelektualny rynek zrobione. Potrzeby. Tak jak mówiłem, dzisiejszy odcinek będzie krótszy, bo chciałbym go wrzucić wam. Znieważono razy 10? Wielka pasja do mojej pracy. Optymizm, duża wygoda, spożyty dobry posiłek, przestrzenne wnętrze, imponująca jadalna, przyzwoita sypialnia, obecność na imprezie, okej. Dobra, mamy zbroję płytową, więc jeżeli mamy zbroję płytową, możemy opracować zbroje balistyczne. Okej. Super. Niech się tym zajmie w wolnym czasie. Ktoś cały czas doi te jaki i marnuje mleko. Dobrze było, jakby ktoś jeszcze zapolował, bo tu mamy o coś takiego. No jakby ktoś na to zapolował, byłoby fajnie. Dużo mamy tych panter, czy jak to się nazywa, to jest niebezpieczne. Jakby ja zwykle się trzymam tego z daleka, bo to naprawdę może tylko szkód narobić. Dobra, jemy koninę! Bo te mawoły te boję się atakować. Ktoś rynek najczęściej poluje.
Dobra, super, kto pyta. Wow. Sporo. No nic, czekam aż on opracuje to, nie? Dobra, słuchajcie, z koni to jest naprawdę sporo mięsa. Z jednego konia tyle mięsa. 150, 190 mięsa. Ktoś tam strzela przy okazji, rynek się oczywiście zajął polowaniem. A szkoda. Bo fajnie było, gdyby się uczył. Przydałoby się tu też tego killboxa, którego zapowiadam zrobić, tylko nie wiem jak go zrobić, bo to by się przydało w takim razie wyciąć drzewa po prostu. Tu możemy nad killboxem ewentualnie pomyśleć, może się jakoś uda. Boże, ja piszę koninę, ja przeczytałem kokainę. Dobra, rynek wrócił do badań. I ktoś tutaj gotuje chyba dobre posiłki. To super, bo już nie mieliśmy. Pypas, zatankuj w wolnej chwili też. Generator. Ktoś tu zebrał wreszcie. Zaraza sadzonka ryżu. No, czyli generalnie wszystkie sadzonki ryżu są do wycięcia. Super. I tak nic innego nie hodujemy, więc... Ale patrzcie, ile objęło. Prawie wszystkie. To ryżu nie będzie w takim razie. No nie przychodzą, ale oni nie mają nigdy nic na sprzedaż. Tak sobie przychodzą posiedzieć, czy coś w tym stylu. No szkoda, bo kurde, chciałbym coś sprzedać, nie? Jakby człowiek się powoli dorabia, więc te rzeczy, na przykład całą tą skórę moglibyśmy sprzedać, no ale... Nie wiem, po co im tu tyle drewna, skąd oni je tu przytachali. Ale w każdym razie musielibyśmy zrobić pochodnie tutaj. Wow, <laughs> ej, ale ktoś... No fajnie, nam wszystkie posiłki zgniją przez was. Cudownie, cudownie to ogarnęli, że to rzucił tu. Pypas, gdzie ty robisz? W wolnej chwili weź.
No to jest mięso z koziorożca. Okej, super. Ale mamy dobry posiłek, bo mamy mleko. Więc o tyle dobrze. Rynek tam bada. Bager, weź ty się zajmij może budową tych pochodni. Fajnie, że tu jest czysto, no ale... No. A już niedługo będziemy mieli skończone opracowanie tych płyt, tych zbroi balistycznych i będziemy mogli w następnym odcinku ruszyć na wyprawę. Swoją drogą zauważyłem, jak ubrany jest Pypas. Koszula, kamizelka, kamizelka. Nie dziwię się, że mu jest ciepło. Co tu robi kot? No i gnije nam to wszystko, bo wy się tym zajmujecie. No weźcie tego mięsa, użyjcie, co? Dobra, wiem co zrobimy. Zabronimy im używać całego mięsa, w wyniku tego będzie brał to. Trzeba było to było od razu zrobić, zanim nam posiłki zaczęły gnić. Zaraz chwilową utrata temperatury i nam wszystko pognije. I to już chyba będzie niewystarczająco do jedzenia. Shit. Tłumienie psy and bush. Is calling for help, ona jest... Heh, a ja mam same kobiety generalnie w kolonii. A niech będzie, przyjmujemy. Aha. Trzeba ją jeszcze uratować, tak? Czy ona była farmerką? Czy ona ma taką tragiczną uprawę? O ja pierdzielę. Niech Kimi się tym zajmie, co?
Okej, możemy robić zbroje balistyczne możemy robić. Dodaj. To jest zbroja płytowa, więc chyba nie tu. Mamy! Kamizelki kuloodporne. Potrzebujemy jeszcze 3 takie, tak? Bo dwie osoby mają 3. Okej. Szczegóły. Tkanina, stal i jeden komponent. Okej. Do tego potrzebowalibyśmy może hełm balistyczny. Dobra, hełmu balistycznego jednak nie damy rady zrobić. Kamizelka balistyczna. Szczegóły. Tkanina, stal, komponent. Ok. I też razy 3. Bo inaczej ja się tam nie odważę ruszyć. Dobra. Mamy koninę. Dobra, tak to odblokujemy. Dobra, na szczęście się zamknęło i wreszcie możemy tutaj mieć ciepło. Znaczy zimno, rzecz ujmując generalnie. <laughs> Dobra, udało się. A Pypas to wiecznie będzie miał. Ja nawet nie chcę o tym słyszeć. Jeszcze się potruli. A, to się robi. No fajnie. Nie wiem, czy się stakuje inaczej, że on po 41 zawsze nosi. Damy radę. Damy radę, nie załamujcie się. Bager. Bager, ty zawsze miałeś dobre potrzeby, o co chodzi? Aha! Ja chyba nie jestem psychicznie gotowy, żeby zajmować się tym w tym odcinku, także zajmiemy się tym w kolejnym odcinku. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Oczywiście zachęcam do wejścia na inne kanały grupy RedCore, do których linki znajdziecie w opisie. W opisie. Oraz oczywiście, jeżeli wam się spodobało, zachęcam do zostawiania łapek w górę, subskrypcji oraz komentarzy. Również możecie nas wesprzeć dotacjami. Dotacja, która została wysłana, to komentarz do niej pojawi się w następnym odcinku. Dzięki serdeczne za oglądanie. No i cześć. Link do Tipeee w opisie.